Etap przygotowania podłoża mam już prawie za sobą. Prawie, dlatego że w tamtej łazience zostało do wklejenia kilka taśm, których niestety zabrakło, ale to sobie dokończę w międzyczasie. A teraz będę mógł się zabrać za układanie płytek w tej łazience. Pokrótce opowiem Wam, co tutaj się wydarzyło. Na ścianach oczywiście nie jest żadna tapeta, a mata uszczelniająca. Na podłodze mamy matę uszczelniającą, rozdzielającą, uszczelniającą, rozdzielającą. Mata uszczelniająca, rozdzielająca została wklejona na styk. Dodatkowo połączenia tej maty zostały uszczelnione poprzez wklejenie taśmy uszczelniającej na kleju uszczelniaczu. Taśma, mata uszczelniająca na ścianach została ułożona zakładkę 5 cm. Wszystkie przejścia, wyjścia wodne mamy uszczelnione w ten sposób. Możecie tutaj zobaczyć. Tutaj, jak widać, mankiety wykonane przeze mnie.